Fortis – Jednonocne przygody w praktyce. Ten e-book to jakieś nieporozumienie. Już na początku ostrzeżenie. Promowany na każdej stronie adres bloga autora nie działa. Im dalej w las, tym gorzej. Może ktoś powie, że nie ma sensu się czepiać notorycznych błędów składniowych, braku lub błędnych końcówek wyrazów a, o, e, e, m, a, c, ać czy momentami rynsztokowego języka. Tak naprawdę jest cholernie zła, że to jej koleżanka ma szansę na bolca w dupę, a nie ona. Tylko że już jakiś czas temu zauważyłem, że jeśli autor nie przyłożył się wcale do wyeliminowania tego typu błędów, to również małe szanse, by merytorycznie się przyłożył. Dalej, chyba pierwszy raz w życiu czytałem taką pozycję, w której niemal 1/4 całości to reklama. 13 z 59 stron to reklama szkolenia, które oferuje autor. Hech, jak pozycja jest dobra, to wystarczy jeden adres na koniec. Jak zła, to nawet to, co tu widać, nie pomoże. A co do samej treści, można ją streścić w stwierdzeniu: chodzimy po klubach i szukamy lasek chętnych na seks. Dramat.